Witam, dziś dodajemy balast do kół, do ciągnika Maxxum Case. Obciążenie będzie wynosiło w dwóch kołach 520 kg w sumie. Tu już jest napełnione, a w tym jeszcze zostało 50 litrów, z 50 litrów może. Myślę, że ciągnikiem nie będzie tak bujało przy siewniku czy innych ciężkich maszynach z tyłu zaczepianych. Dobrze, to tyle na razie.